Siema, tutaj eloziomek 44. O Jezu, co to jest? Co to jest? Cukierki. O Jezu, a co to jest? No dobra, dzisiaj miał być unboxing kabla AUX, ale że spadły nam z nieba cukierki. Nie wiem, skąd się wzięły, były w salonie, były, teraz są u mnie w pokoju. No, tyle mam tych cuksów. One są z Afryki jak Fanta. No. Afryki jak Fanta. To jest takie ciasteczka jakieś. Też nie wiem, skąd się wzięły, były u mnie w szufladzie. Ja tego nie rzucałem. No to zaczniemy od czego? Tego czy tego? Ene duerika chuj. Od tego. No. Kuźwa, rozjebały się. Chodź, Krawciu. Oto mój pieseł, krawat się zwie. Znowu mi wpada w kadr jak na jakimś odcineczku, którymś już nie pamiętam jakim. No znowu mi się statyw zaczął przewracać. Nie. No dobra. Tak to wygląda. Tak, zaczniemy od opakowania cieknącego. Czoset. No. Nie wiem, co więcej o tym mówić. No, otworzymy to sobie, chociaż to już jest troszkę otworzone. Czekajcie, statyw muszę sobie znowu poprawić. Troszkę mały ten statyw jak do monopodu. Ale postaram się coś kupić lepszego. Chociaż... No. Patrzcie, tutaj jest już taka dziura. No. Znowu. No nie, no nie. Otworzymy sobie. Pieseł. Piesełełeł. No, chcę to poznać mojego piesełeła? Zrobię kiedyś unboxing psa. Jak unboxing zrobił unboxing kota, to ja zrobię psa. Boże, ja mam uczulenie na koty, to mam psa. No, kuźwa mać. No, już stoi. Wszystko wygląda. No, tak jak fanty przebyły bardzo długą drogę. Masz, piesku? Masz kawałek? No masz. No, to wszystko wygląda tak. Zapewne był napis na tym, z tego wszystkiego. One wyglądają tak. Ciekawe, czy smakują. Dobra. Smakują ci? Też jeszcze? Masz, piesku. No. Te ciastka wyglądają tak, przyby... Chyba mi się uda złączyć coś. Tak. Gluoces.
No to wszystko tak wygląda. Bardzo smaczne ciasteczka. Przechodzimy do cukierków, których jest w chuj. Chce mi się liczyć. No. Daję sobie ciasteczko. No. Cukierki wyglądają z zewnątrz, tak? Peto raz ryj jakiegoś starego pedopiasa. Piszę coś. Nic po polsku. Sam cukierek. Wygląda tak. Taki biały jak landrynek. Biały landrynek. Dobry on jest. Wezmę sobie go właśnie. Dobra, i teraz opakowanie od tego. Republico Scandies. Metro ou Patires Mentholon de Carlos Streetes. Wie to ile za to trzeba było zapłacić? 1000 kwanza za jeden kuźwa kilo. 1000 kwanza. To mało jak na polskie wam powiem. To nie złotówki. Ale dobre są, nie powiem. Udany bardzo zakup. Co krowa? Piesełu, chcesz jeszcze? Masz. Tutaj coś se piszę. No. No. To był mały unboxing cukierków, które spadają z mojego sufitu. I jakiś ciastek. Czy to jest jakieś Energy Biscops? No tutaj tak piszę. Oby się nie wybiło. Nie, to wam muszę pokazać tak, bo nie przeczytacie. No. Dobra. To był kolejny mały unboxing na moim kanale. Przedostatni był zapewne kabel AUX, teraz były cukierki, następne nie wiem co będzie. Dobra, to był już kolejny odcinek moich unboxingów. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję kanału, komentarzyk tak dla statystyk. Jeszcze wam mojego psa pokażę. W dupy stronie was zajrzał. No, fajne. Siemanko!